Siema widzowie, dzisiaj chodzimy po lodzie i właśnie pokażę wam <laughs> najbardziej płaski świat, jaki widzieliście w swoim życiu. Trochę go budowa... Rozpadało się. Dobra, lecimy szybko spać, nie pokazuję wam. Dobra, sorry, że to robię, ale chcę włączyć weather clear, bo nie podo... Clear? Bo o, o, było blisko, było blisko. Wchodzimy na świat drugi raz, żeby nie było, że cheatuję. No i wszystko ładnie jest. Teraz wam pokażę najbardziej płaski świat. trzy, dwa... O kurde, jeszcze je zjeść jeszcze muszę. Czaicie, jaka to była góra? Czekajcie, czekajcie. Yy, tu była góra gdzieś do... Czekajcie, chyba trzy bloki wzwyż. A tutaj była do wysokości tego, czyli ile? pięć bloków wzwyż. I to wszystko skoś... Pokażę wam zaraz z góry, jak to wszystko ogarnąłem. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tutaj wszystko wykosiłem. Dosłownie było gdzieś dotąd piachu, kilka warstw. Co całe wykosiłem. Ym, tutaj spaliłem, cały las był dotąd. Do tej linii był las. Spaliłem go całego. Tutaj są nawet resztki, których jeszcze drewna nie wyciąłem, liści nie zebrałem. Yy, trochę piaskiem załatałem te dziury, które tu są. To wszystko wyrównałem. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj też nawet są resztki kamienia po tym. I ym, tutaj są resztki po tym kamieniu i te wszystkie te, to ja tak brałem łopatę i tak rzeźbiłem ten cały teren, nie? Więc y, to, y, no ja bym to zostawił na pamiątkę, ale wykosimy to. Y, wykosimy to, mówię. Jak widzicie, nadal mam y, jakieś tam robocze sobie rzeczy. A i całą świątynię skosiłem, także y, no naprawdę niczym na Flatworldzie, nie? Tytuł się zgadza, może jeszcze cię dokończymy tę świątynię ogarniać. Yy, dalej jestem chory. Yy. Jezu, nie wiem, jak te pnącza powstają, one tak sobie po prostu zostają, nie wiem, nie wiem. W każdym razie, yy, no i jeszcze byśmy sobie zalepili tutaj kilka dziur w tym odcinku. Yy, plus powiększymy mury, na pewno tu powiększymy i tam będą szersze gdzieś tak do tamtej rzeczki, do tamtego miejsca. Yy, tu dalej jest śnieg, super. Zaraz będzie zima, jest jesień, a ja tego przez cały rok nie sprzątnąłem tego śniegu, nie? A, i zbudowałem dwie ładne rzeczy w tym miejscu. Po pierwsze, y, tą mapę udoskonaliłem zdecydowanie. I teraz przypomina mi taki, y, taką chińską mapę jakby. Y, tutaj, o, tutaj widzicie jeszcze. Y, a nie, tutaj, nie, tutaj dalej jest y, jakby, tu jest gdzieś chyba dżungla. I tu jest dalej ten wykoszony teren. Ale jak to sobie zniszczymy, patrzcie, że wszystko się tu zmieniło. Widzicie, widzicie, ile się wykosiło, ile się zmieniło. Jeszcze zaraz tą drugą mapę zmienimy. Fajerwerek mi szkoda. Dobra, dobra, dobra. Tu się już ogarnęło ładnie. I ten C S G O bym może... A z drugiej strony już mi się nie chce. Ważne, że z tej strony wszystko jest ładnie. Jezu, jak to wygląda łyso, jak tu jest pusto. O kurde. Ale mam... W... Dobra, zaraz wam to powiem. Yy, pierwsze pięć minut odcinka będzie takie typowe gadanie. Ale naprawdę mam dużo pomysłów. I już wam o tym wszystkim mówię. Tutaj zrobiłem coś takiego, że jest taki... Pamiętacie ten brzydki mościk z takiego drewna, nie? Ja go bardzo udoskonaliłem i wykorzystałem w końcu ten syfiasty blok.
I zrobiłem taki oto mostek, który jest pokryty zieleniami, zielenią, przepraszam, yy, z blokami tych liści namorzynowych, znaczy no, yy, też tam miałem drzewko i właśnie z tego też korzystałem trochę po części. I też liście porozstawiałem tak po dnie, tam jakieś pochodnie są też, żeby oświetlało, no bo jednak wiecie, oszczędny, a jest. I tu jakiś kamień dodałem, żeby ciekawie było. Także tak to się prezentuje. Jeszcze wam pokażę od boku, czekajcie. O, o, o. Kurde. O, wejdziemy sobie na most. Znaczy na most. No, tak to się, tak to się prezentuje, bardzo ładnie myślę. Mi się podoba ten most, jak mam być szczery. Jeszcze mam plan, w ogóle to dzisiaj zniszczymy. Bo to jest jakaś pomyłka natury. Ale, co tu mnie zablokowało? Ym, ale tutaj w tych pustych miejscach planowałem po pierwsze zrobić gigantyczne drzewa y, dżunglowe, bo to dalej chcę, żeby był biom dżunglowy, tylko nie zrobię takich dużych drzew, nie zrobię małych drzew. No i dużo okse- okselotów się tu jest, już spotkałem chyba ym, takie gigantyczne drzewa. Y, gigantyczne drzewa zbuduję, które będą trochę na wzór tych dużych tych, ale jednak takie bardziej y, nie minecraftowe. Serio tego nigdy... Nie, przecież to robiłem. W ogóle nie wiem, tak, achievementy są zepsute. Wykorzystaj jedwa... No przecież to robiłem też. Zrobiłem to z wszystkimi ulami, które spotkałem na tym kwiecistym biomie. I stąd mam farmę uli. Ym, nie wiem, te niektóre... Y, te, jak zmienia się wersja Minecrafta, to potem... Kurde, taki mam ciekatar, że widzowie... Tutaj mam te wszystkie surowce. Yy, też trochę z mobami powalczyłem. No i to drewno mi się właśnie przyda do budowania tych wielkich pni. No i dużo mobów się tu respi, więc przynajmniej mam taką ekspiarkę, która i tak jest lepsza niż ten syf. To wygląda ładnie, ale do dupy działa. No i tu chciałem zrobić farmę ekspiarek, plus tą gigantyczną świątynię, ale to już w przyszłych odcinkach. Yy, I nowy rodzaj ścieżki. I to ta mapa mi się naprawdę podoba. Trochę nad nią kminiłem, ale w końcu coś ładnego ogarnąłem, więc no. Tylko teraz muszę myśleć nad dwoma światami. Yy, I w ogóle fajnie, bo tu są takie naturalne farmy, z których non-stop korzystam, non-stop coś tu robię. Tych, u tych wieśniaków mało sprzedaję czy kupuję. Ale jest tu faktycznie jakaś taka farma automatyczna kobla, tutaj farmy tego, yy, wszystkich rzeczy pod ziemią, tu, tam. Ale i tam chciałem rozbudowywać bardziej farmy, ale jednak stwierdzam, że tam będą bardziej automatyczne farmy, a tu zwykłe. To myślę, że będzie dobry pomysł. No mam naprawdę gigantyczną falę pomysłów, nie? O wiele więcej niż jest na tej liście, co tam jest. Trzeba name tagi ogarnąć, bo te papugi i wszystko to nawet nie ma imion. Ale wiecie, co jest najgorsze?
O kurde, ile prochu. O, o, zróbmy sobie fajerwerki. Kurde, nie wziąłem jeszcze dirta. Dobra, już to ogarniemy tak. Yy, też wykopuję tym kilofem, a nie tym drugim. Yy, ten drugi po pierwsze nie ma niezniszczalności i w ogóle wydajności nie ma. A nie, niezniszczalność ma, ale nie ma wydajności. Ten ma wydajność, więc wolę tym kopać. Natomiast przyda mi się kamień, bo już zacząłem robić skrzynki do budowania tego wielkiego i właśnie y, tą świątynią się trochę chciałem zainspirować, y, tak jak robił y, swoje budowle wielkie roxmb, y, no, które robiły podziw na Mea i coś takiego chciałbym zbudować tylko na tym świecie. Także na początku miała być to po prostu trochę większa dżunglowa świątynia i trochę ładniejsza, ale teraz stwierdzam, że chcę to być, chcę, żeby to było naprawdę gigantyczne. Yy, bo już moim zdaniem samo to więzienie jest bardzo ładne, nie jest duże co prawda, ale no po pierwsze jest użyteczne, bo tam da- dajemy jakichś złoczyńców, yy, przestępców, a drugi, yy, druga sprawa, że no oprócz użyteczności jest też bardzo ładne yy, to więzienie, no i chciałem, żeby taką też rolę, yy, tylko nie wiem właśnie co będzie w tej dżunglowej świątyni, to jest problem, nie wiem co tam ma być. A i to ma też szczęście, więc wypada o wiele więcej węgla, nie? Tak? Tak? Halo, węg... Czy to nie działa na węgiel? Nie, trochę działa, ale słabo. Już lepiej na diamenty działa niż na to. Właśnie diamenty, trzeba będzie pokopać diamenty, bo mamy ich yy, właściwie to mało. Yy, także dzisiaj taki bardziej yy, odcinek z wykopywania rzeczy i różne takie rzeczy. I w sumie mogłem beacona tam postawić, żeby im pomógł niszczyć te wszystkie rzeczy, bo las co prawda spaliłem, więc za bardzo się nie przydał. Ym, no nie, ta farma jest... Ta farma to jakiś żart, czekajcie tylko. dwadzieścia, o kurde, dobra, trochę trzciny jest, ale i tak mało. No, to się wykopuje szybko, ale to już trochę mniej, ten polerowany. Ten, jak to się w ogóle nigdy nie pamiętam. Kalcyt, a to jest co? A, dioryt, ja zapomniałem, myślałem przez chwilę, że to jest ten sam materiał, nie? Ja nie wiem. I też chciałbym, żeby w każdym miejscu na tym świecie yy, były jakieś yy, fajne rzeczy, które by mnie zmuszały do raz na jakiś czas przyjścia do tego miejsca. Żeby nie było na przykład tak, że nigdy nie chodzę tu, nigdy nie chodzę tam, bo tam nic nie ma. Yy, nie, nie ma być takich sytuacji. Ma być w każdym miejscu coś ciekawego. Yy, dlatego w tym momencie, momencie kończymy yy, żywot tej ekspiarki. Nie wiem, tu jakieś drzewo zasadzę. Yy, no ale ona jest słaba. Ona po prostu nie działa, nie? Tylko mi laguje i nic nie, nie działa. Ym, więc tu dam jeszcze jakieś warstwy, żeby było o wiele więcej tych skrzynek. O kurde. Yy, no i tu dam chyba gdzieś ekspiarkę ryb, bo... W sensie ekspiarkę, automatyczną farmę ryb, bo faktycznie plaża wygląda ładnie i w ogóle bla bla bla, ale no nie jest użyteczne to miejsce za bardzo. O, tu jest jakiś ten, dungeon. Ty, tu, tu jest miasto podwodne? Ty, latam elytrą pod wodą, o co chodzi? Anyway, w każdym bądź razie y, nigdy tu nie przychodzę, bo tu nic ciekawego nie ma.
A łódkami nie pływam. Więc y, może w tym miejscu będzie ekspiarka. O, albo tu będzie ekspiarka. Albo tam w ogóle, nie, nie wiem, nie wiem. Albo tam będzie. Kurde, nie wiem, nie wiem, dużo jest ciekawych miejsc. No i tu może jest, jeszcze zalepimy jakieś dziury, bo tu w sumie trochę syf jest. A przydałoby się, żeby tu ładny teren był. Przy okazji możecie zobaczyć, jak pracuje profesjonalista, jeśli chodzi o równanie terenu, bo szczerze mówiąc uwielbiam równać teren. O kurde, czasami tutaj lagi są potężne, bo ten surf już jest całkiem spory, ale yy, lagi tu czasami są potężne. Yy, ale uwielbiam lubić yy, bu-, yy, przemienianie terenu, całego przebudowę, bo to jest nie dość, że satysfakcjonujące, jak rozwalasz tego dirta. Nie wiem, czy w ogóle na Minecraft Wiosce wam pokazywałem, jaki tam dorąbany mam ten. Yy, no tu też trzeba, tu będzie dużo pracy. I też może bym zrobił jakiś wodospad z ukrytym jeziorkiem, czy coś takiego, bo taki też bym miał plan, ale, ale to już zobaczymy. Na razie to mam tu tyle roboty, że ja tu jeszcze mam pomysłów na tą serię, kurde, na dwadzieścia lat, nie? A poza tym w takim tempie odcinków to nawet na pięćdziesiąt. No i nie ukrywam, w miarę wciągnął mnie nawet ten Minecraft jeden jedenaście, na którym ostatnio zacząłem grać. Bo jest to coś trochę innego niż taki survival, bo tu mam dużo budowli w ogóle, a Minecraft jeden jedenaście to jest taki bardziej, że tak powiem, pamiętny. W sensie bardziej nostalgiczna seria. Ostatnio sobie zacząłem oglądać od nowa Minecraft Ferajnę jeden i chciałem wszystkie obejrzeć po kolei. To tak często robię, że powracam do jakichś filmów miliard razy. Czy tam serii, czy w ogóle. W ogóle jak ktoś wie, jakich oni używali wtedy piosenek w tamtym czasie, to może mi je podesłać albo nazwy chociaż w komentarzu, bo też bym ich zaczął używać, jakbym znał, bo fajne te piosenki, naprawdę taki klimat, taki klimacik dodają fajny bardzo. Hu, wy myśleliście, widzowie, że tam jest dużo roboty. Patrzcie, ile tu będę miał roboty. Ile tu będę miał roboty. To jest całe do skoszenia. No dobra, nie, ale nie, tu jest więcej roboty, bo tu jest więcej kamienia. To całe jest do skoszenia do gdzieś tak y, sześć poziomów, kurde, sześć poziomów mam sko-, o! sześć poziomów mam do skosze-, skoszenia, a tu jest chyba nawet siedem. Także no... I mam fajny special, jak będą święta, to wybuduję bardzo ładną choineczkę, a gdzie to już zobaczycie kiedy indziej, bo no ciekawe to będzie. Wiecie co, w sumie te buraki to niech se rosną na całej tej szerokości. Chodź ze mną, kundelku, szafir, szafir.
Chodź tu, chodź tu. O kurde, ale się tepasz. Chłopie. Jeszcze kury mnie gonią. Tu też robiłem wielkie przepalanie. Yy, to sobie dołożę. A nie, właśnie. Yy, na tym filmie dealera widziałem taki patent, że całymi blokami się bardziej opłaca i w sumie faktycznie, jak sobie przypominam, to tak się właśnie robiło kiedyś, więc... Bo jeden blok zużywa, no po prostu się bardziej opłaca, nie? Ty, gdzie ty wpychasz kota? Ja psy, na, psy to naprawdę niektóre nie lubią kotów. Z tych mechanizmów niedługo w kolejnym odcinku chyba pokażę wam, jak zrobiłem wszystkie farmy. Bo te, teraz chyba polecę je będę robił w tym momencie właśnie, nie? Więc... Dobra, lecę budować. Elo, dajcie łapę i suba, bo chyba o tym nie mówiłem.